Groszy.
Ja pierdolę!
Kocham cię, ptaszku.
Sorry, jakby, przepraszam bardzo, ale strasznie się zdziwiłem, bo tak wchodzę, wchodzę i liczyłem, że kogoś spotkam. Wiesz, jakąś kobietę, mężczyznę, whatever, nie?
Florek przesyła 2 zł i 91 groszy.
A to kurwa taka foka siedzi, ja pierdolę, siema!
Takefun kocie, uda ci się podryw, w końcu poruchasz. Pozdro dla ciacha wiernego widza, razem we dwóch jebiemy
Hejka.
Czekaj, bo mam fokę w okularach.
orka skurwysyna.
Dzień dobry. Przepraszam, czy jest pani kurwą?
A ja mam radochę, la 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 la, bo se golę psiochę, la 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 la. Dzisiaj znów ogolę ją, bo mnie będzie ruchał ziom.
Matuki przesyła 100 złotych. No chyba pojebało kogoś tutaj.
Ruchał się dzisiaj znów ogolisz ją, gładka jest jak CD-ROM. He, he, he.
Dziękuję za 100 zł, piątka dla ciebie, Matuki. I tutaj kobieta już nie jest top 1 i to mi się podoba. A ja mam radochę, la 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 la, bo se golę psiochę, la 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 la. 100 polskich pieniędzy, pan Jakuza jeszcze, Jotka na czacie, jebać kobiety wszyscy razem.
Jakuza 98 przesyła 100 złotych. JK.
Tylko silna męska płeć, tylko biceps, co chciałeś? Coś chciałeś? Silna polska płeć, biceps. Jotka?
Nie, nie, nie. Chciałem powiedzieć, że zaraz sąsiad przyjdzie.
A, no to nie ma 22 jeszcze.
Słychać no. Przed blokiem.
Gdzie na dole?
Przed blokiem to słychać.
Przed blokiem to słychać? Trudno. No nic, przykro mi. Ja tutaj zapiszę przyjaciół, pan Jakuza 98, 100 polskich złotych.
O kurwa! Jaski przesyła 10 złotych.
Ulala.
Jest i Sergito.
Witam, witam panie Jaski. No już nie ma, już poszedł. To pierdoli mnie tylko, że jestem głośno, już poszedł. <laughs> Oj, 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 oj. Tutaj jesteście na podium, przyjaciele, więc was tutaj wpiszę tak razem. O, pyk, tutaj pyk.